Wiadomo, bedwars są fajne. No, pod warunkiem, że macie normalnego kolegę w teamie. Bedwars są ciekawe, nieprzewidywalne, interesujące, wymagające po prostu skilla, którego ja niestety nie mam. No ale cóż, ale stwierdziłem, że troszeczkę już przychodzą swój kryzys i są troszeczkę nudne, więc zróbmy może pewien challenge. Jeśli normalnie żyję, funkcjonuję, chodzę, jest wszystko w porządku. Ale w momencie, kiedy unicestwi mnie przeciwnik, dzieje się pewna rzecz. Mianowicie wchodzę sobie na pewną stronkę, naciskam losuj i maszyna losująca wylosowuje mi jeden klawisz z całej klawiatury. Pytacie po co? Po to, żeby ten klawisz wyjąć i żeby nie móc go używać. Czyli po prostu śmierć w grze każda równa się jedno losowanie i jedna wyciągnięta cyferka, literka, po prostu klawisz z klawiatury i nie mogę go używać. I jak mi poszło, przekonajcie się, bo uwierzcie, że tragicznie. Ale sami o tym zadecydujecie. Miłego oglądania. Dobra widzowie, tak jak widzicie na stawce, macie kamerkę, macie widok na kamerkę. Znaczy macie widok na klawiaturę, ja pierdzielę, szat nie wiem co mam powiedzieć. Dobra widzowie, wreszcie wystartowała ręka po 10 minutach czekania, mam wrażenie, serio. Tak jak widzowie, mówiłem wam przedtem, na początku w stawce, mam nadzieję, że chciałem się nagrać tą stawkę, że każda moja jakby wywalka równa się po prostu wymiana klawisza, znaczy wymiana klawisza, po prostu out klawisza. Gramy jakby co na teksturpaku Fomiego i widzowie liczymy każdą, ale to dosłownie każdą wywalkę. I po prostu naszym celem jest wygrać arenkę, no bo wiadomo, na razie to będzie jakby ułatwione, no ale później jak nam ukradną klawisze i będziemy mieć ich mniej, albo nie będziemy mieć tych podstawowych do ruszania się, no to może być ciężko. Mam klawiaturę mechaniczną, jeśli ktoś by pytał, nie, to jest półmechaniczna, półmembranowa, tak mi się wydaje. Ornata chrom, nie, możecie mi napisać co to jest, ale wydaje mi się, że pół na pół. Ja pierdzielę, co ten chłop ma z netem? Ten chłop jeszcze na labi pisał, że ma 2,5 tysiąca FPS-ów, tak, chyba, kurde, pingu. <laughs> Mu się powaliło chyba tam z ping z FPS-ami. Ogólnie gram o godzinie, widzowie, 12, jak jest szkoła. Jeszcze przed pracą to nagrywam, więc może być, widzowie, śmiesznie. Ladder Classic Expert Mafioza. Nie to lecę tam sobie. Ale prawie wyszło! Co, ja nie umiem, kurde, tego? Fireball Jumpa? S. Le, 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 le. Pół HP! Kurde, akurat teraz, jak ja mogę tą arenę już wygrać, to był ostatni! <laughs> No nie. Ja pierdzielę, dobra, losujemy widzowie. Proszę, jakiś nietrudny klawisz. Strzałka dół. Ach. No i nie ma klawiszu. Ja się boję, że on coś... O, sam se poszedł, jo? Ej, zarąbiście, wygrałem. <laughs> Z jednego killa w ogóle. Ty, ale dajcie mi jakąś ciekawszą arenę. I teraz kolejne 10 godzin czekania na arenę. Ja pierdzielę. Dobra, jesteśmy w wnętrzności kapibary. Ale jak oglądałem odcinek Assassinka, bo od niego to ukradłem. Ja pierdzielę!
Ja, nie gadaj, że tą arenę przegram. No nie. Dobra, porobiony, porobiony. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, robimy losowanie. Strzałka w lewo, ty, zarąbiście. Dobra, może być. Op! Ja pierdzielę, i się zgubił klawisz. W ogóle głos się nagrywa? Bo <laughs> nie wiem. O pierdziele! Dobra, tego typa, szczerze, to się tak totalnie nie spodziewałem. Bo patrzę, niebieski nie idzie, ale nie zobaczyłem, że on most buduje. Ja pierdzielę, jakim jestem. Ale dobra, ej, arena się szybko chociaż zaczyna. Dobra, idziemy szybko losować kolejny klawisz. Enter. O, wyszło. Ty, ale te blaszki mają być, czy nie? Nie, chyba zepsułem Entera, wiecie? Ta blaszka została jakaś z tyłu. Dobra, trudno się mówi, Entera nie ma. Ale no jak oglądałem Assassinka, to miał po prostu na innej zasadzie, ale zapytałem spokojnie, zapytałem się, jak znajdę, to wam dam tutaj screena, że pozwolił mi podpierdzielić od siebie odcinek. <laughs> Daję, a ja no nic nie zrobię. Ja pierdzielę, no znowu arenę przegram przez taki głupi błąd. Czemu nie patrzę nigdy, czy ty biegnie. No i po łóżku. Dobra, go porobię, ale kurde, no po klawiszu jestem kolejnym. Kurde! O, szlak. Escape! Okej, nie mogę używać escape'u. Dobra, dobra, pozwólcie, że tak go wyjmę, jo. Nie będę już przełączał. Jakby coś tutaj chyba widać. Escape. A ty co? Chłopie, jak ty mi nad hita nie zadasz. Nie, kurna, czemu ten nie, jak nienawidzę tego niebieskiego, ale ja bym mu coś zrobił. Jezus, jaki to jest gnój. Ja tak nie bawię. Nie gadaj, że W. Ja pierdzielę, no i cała gra się pierdzieli. Dobra, ogólnie to jestem w dupie. O, biegnę, o, ale palec mi za chwilę utknie. Jak ja się mam poruszać, używając tylko na strzałki, na boki? Dobra, ogólnie ciekawy to nie będzie. Już mi się nie chce grać w to. Jest escape'a też nie. Jak ja mam wyjść z tego? Jak ja mam wyjść? No nie! Ej, to bez kitu się nie da grać w to. A, ja w ogóle kamerę nie zmieniłem na tego, na grę. Typ mnie rozwalił w sekundę, czyli nie widzieliście, co ja robię. Już mi się to kurde nie podoba. Dwójkę, ja. Ogólnie zważywszy, że kurde, ja chcę jeszcze trochę pograć, to nie wiem, czy nie zrobić takiego myku i nie podmienić sobie, nie zrobić losowania, że W sobie zwrócę, ale za to jakiś inny klawisz od poruszania się, jakby wiecie, no na przykład dajmy, że nie będę używać wstecznego, bo kurde totalnie bez W jestem bezradny. Więc pozwólcie, że tak zrobię, widzowie. Że po prostu S wyrzucę. S czy kurde na boki? Nie, dobra, wyrzućmy S. Wyrzućmy S i... Ja pierdzielę, to jest uwalone. Pierdziel, jak ja mam budować? Jak ja mam budować? Czekajcie, ej. Dobra. <clears throat> Nieważne, mam pomysł.
Dobra, chłop życia nie ogarnia. Nieważne. Nie, ej! Dawaj do tyłu! Ja pierdzielę! Ja nie gadaj. Ej, gdzie jest ten niebieski? On nie idzie na mnie? A nie, łóżka nie ma? Ty, co jest? Ty, co ten niebieski odwala? Czemu? Aha. Dobra. Fajnie. <laughs> Dobra, widzowie, robię to. Robię to, kurde, widzowie. Szybkość, kurde. Uff. Odkryłem, widzowie, nową technikę budowania. Nazwijmy to Drabins. A, nieważne. Dreibon speech. Speech. Dobra, łatwo. Szanowny kumpel. Szybko, widzowie! Szybko! Alleluja! S. No nie, kurde, ale dobra, łóżko zniszczone, ty. Dobra, jest dobrze, dobra. Nie wiem, co robi L, mam nadzieję, że nic. Nie ma L. By ktoś pytał. <laughs> Co on robił? On chciał <laughs> Ja, co za łeb. Dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. To się nagrało? Teraz to się nagrało. Dobra, jest git. No dobra, ale jest łóżko zniszczone, okej? Jest łóżko zniszczone. Ósemki. Może być. No właśnie, bo chłop by mi zniszczył łóżko i bym był w dupie, a tak to kurde. Ja pierdzie, czemu mnie akurat, a nie mogę tego drugiego? Strzałki do góry, tak? Dobra, robię go. Ty finala zawaliłem? Ty kolejny winek się szykuje jak nic. Kolejny winek. Dobra, może wyjmę o ten czas. Strzałeczka w prawo. Ale coś czuję, że mnie porobi, no. Coś czuję, że mnie porobi.
6.5 hours later.
Chłopie, dobra, żartowałem, że jest jakiś dobry. Jak gram bez połowy klawisza, chłop jeszcze pisze, Boże. Pytajnie, gdzie on jest. I wygrałem arenę, bo się podał i oczy wyszedł. Nie, wyszedł, znaczy nie, <laughs> spadł, co za głop. Dobra, to co mówiłem wcześniej, że on mnie porobi, to żartowałem ogólnie. Żartowałem. Czyli ogólnie reasumując już klawisz, ile my? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 klawiszy straciliśmy, czyli 9 deadów. A wygraliśmy 3 arenki, tak? Podaje się, wygraliśmy 3 arenki z 5.
Z czego ta jedna to była nieporozumienie, bo chłop mnie porobił w sekundę, bo nawet nie widzieliście tego. Ty ogólnie fajny wynik, podoba mi się, widzowie, więc jeśli chcecie więcej takich odcinków, strzelcie łapeczkę w górę, subika, bo chcę wrócić z aktywnością i będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny za to, bo to mi naprawdę pomoże. Taniec dla was, widzowie, taniec zwycięstwa. Miłego dnia, miłej nocy, gdzie kiedy to tam oglądacie, to już wasza sprawa. No i co, widzowie, trzymajcie się. Na razie, widzowie. Pamiętajcie, że ja to robię dla was, więc dajcie mi jakiegoś subika. <laughs> Albo napiszcie komentarz i obejrzcie do końca. Pamiętajcie, oglądajcie, watch time się musi zgadzać, siema.